Szukasz nowego odkurzacza w dobrej cenie? Zbliżający się Black Friday to najlepszy moment na zakupy, a ja mam dla Was trzy modele Roborocka, którymi warto się zainteresować. Saros 10R to jeden z najniższych robotów sprzątających na rynku. Obudowa o wysokości niecałych 8 cm pozwala mu wjechać pod dużą część mebli. Pomimo niskiej konstrukcji w obudowie znalazło się miejsce na szereg czujników zapewniających precyzyjną nawigację i dokładne rozpoznawanie przeszkód. Do tego wysoka moc ssania na poziomie 20 tysięcy paskali, szczotka boczna na wysuwanym ramieniu Flexi Arm, specjalny system zapobiegający zaplątywaniu się włosów i podkładki mopujące sięgające poza obrys obudowy. W stacji dokującej poza opróżnianiem pojemnika na zabrudzenia podkładki są prane w gorącej wodzie i suszone ciepłym powietrzem. Saros 10R jest obecnie przeceniony z 4399 na 3899 zł. Roborock qrevo 5ae to idealny wybór dla osób szukających prostszego, tańszego lub robota sprzątającego do mniejszych wnętrz. Skutecznie odkurza i mopuje, pomimo wieżyczki na górze obudowy jest niski i mieści się pod meblami, wałki sprzątające nie zaplątują się włosy, a stacja dokująca zapewnia mu pełny serwis wraz z myciem i suszeniem podkładek mopujących. Jest to model kompromisowy, oferujący te same funkcje co droższe modele, ale w niższej cenie, wynikającej m.in. z mniej wymyślnej konstrukcji stacji dokującej czy niższej maksymalnej mocy ssania. W końcu nie każdy potrzebuje flagowego robota z najwyższej półki. Roborock qrevo 5ae jest przeceniony z 2799 na 1899 zł. Roborock f25 Ace to bardzo mądry odkurzacz pionowy z funkcją mopowania. Inteligentnie rozpoznaje podłogi i poziom zabrudzeń oraz dostosowuje do nich wszystkie parametry sprzątania, takie jak moc ssania, która sięga 20 tysięcy paskali, czy poziom dozowania detergentu do podłóg. Odkurzacz prowadzi się w zasadzie sam, bo kółka inteligentnie dopasowują prędkość obracania do sytuacji i on w zasadzie sam porusza się do przodu. Za wałkiem znajdują się zęby, dosłownie, bo metalowe ząbki zapobiegają zaplątywaniu się włosów. Tym sprzętem też wjedziecie pod meble, bo ma tylko 12,5 cm wysokości i można go ustawić idealnie równolegle do podłogi. Roborock f25 Ace jest przeceniony z 1899 na 1599 zł i te trzy modele to nie są wszystkie promocje przygotowane przez producenta, więc zaglądajcie na stronę internetową Roborocka, na pewno znajdziecie tam coś dla siebie.